Wszystko jest w zasięgu twojej ręki, ponieważ wszystko, co jest stworzone, jest stworzone po to, żeby ci pomóc w tym celu.
No.
Dlatego wybierasz to, co ci bardziej pomaga. I zobacz teraz, kiedy masz reper, to wiesz, co ci pomaga do niego dojść, tak? Natomiast jak go nie ma, nie ma tej stałości, on nie jest w centrum, nie budujesz jakby na nim, tak? To się okazuje, że ty nie wiesz, co masz wybierać ze stworzeń. Bo ty nie wiesz, co cię prowadzi w jego kierunku, a co cię od tego kierunku odwodzi, co cię gdzieś na boki.
Tak.
Zaczynają się wtedy schody, zaczyna się wtedy chaos, zaczyna się wtedy zamieszanie, nie wiadomo, co robić, nie wiadomo, jak robić. Oczywiście, że można sobie ustawić wtedy jakiś punkt zmienny w życiu i do niego tam ta kobieta, jej pożądam, jadę za nią i tak dalej, tak? A okazuje się za 2 lata, że się wszystko rozsypało.
Tak. Jest taka, wiesz, scena w ten punkt odniesienia, trochę do tego chcę się odnieść.
Mhm.
We Władcy Pierścieni, jak Bilbo i jego ten przyjaciel Sam idą przez bagna i jeden z nich mówi, nie patrz na świetliki.
Mhm.
Nie podążaj za świetlikami, nie?
Mhm.
Że jak nie mam punktu odniesienia, no to mam świetliki takie, które mnie tak pociągają, obiecują dużo, ale schodzę z drogi wtedy, nie?
Mhm. No tak. No tak. Tak.
I realnie jedno to jest to, że nie idę do tego celu, czyli szczęścia, harmonii i tak dalej, ale że potrafię ugrząść w czymś, w jakiejś sytuacji, w czymś, co no te świetliki obiecują coś, a nie dają tego potem, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.